Byliśmy przygotowani na to, za co nam płacisz.
Teraz uważaj.
Co się dzieje?
Będziesz miał towarzystwo.
Nie jest
Przeskanuj ją od razu.
Aż tak źle?
Nikt nie byłby w stanie zdjąć tylu moich ludzi.
Na pewno ma jakieś słabe punkty.
Tego nie powiedziałam. Mówię tylko, że masz się pośpieszyć. Chodź! No chodź! Aaaa!
Rasid! Co się dzieje?
A tłoczo próbuje cię zhakować. Zajmij się tym, a ty rób swoje. Długo go nie utrzymam. Animals to jego proxy zahamują. Teraz zajmij się netrunnerem.
Podepnij się do niego. Musimy mieć dostęp do ich danych, jasne? Musisz najpierw...
Placid?
Hej, hej.
I straciliśmy łączność. Sytuacja pod kontrolą.
Tak, podłączam się do niego.
Hej, Vi. Wszystko w porządku?
Daj mi chwilę.
Przed chwilą wyglądałeś tak samo.
No to już mi lepiej. Co się stało?
A jak myślisz, Voodoo Boys cię wyruchali? Zrobili z ciebie jebanego kamikadze. Załatwiłeś co chcieli, przestałeś być potrzebny.
A jeśli to Netwatch mnie wypłaszczył? Voodoo Boys mogą nawet nie wiedzieć, że przeżyłem.
Ta, w takim razie Placid się kurewsko ucieszy na twój widok. Okej, chodźmy do Batis Hotel. Nie możemy teraz odpuścić. Mam nadzieję, że skurwiel lubi niespodzianki.
O kurwa, żyję! Chcesz rozmawiać z Placidem? O niego ci chodzi?
Mogę cię zawieźć.
To jedziemy.
Wsiadaj.
Myślałem, że już po tobie.
Co się w ogóle odpierdoliło?
Straciliśmy z tobą łączność. Tego nie było w planie.
Widziałem, jak likwidowaliście tagi agentów. Więc nie mów, że nie wiesz, co się tam działo. Wiem, co widziałem.
Trafiłeś na pole bitwy i oberwałeś to wszystko. Musiałem wyciągnąć przede wszystkim moich ludzi. Walczyliśmy też o ciebie, ale Mosley okazał się lepszy, niż sądziliśmy.
Jakich ludzi? Kogo?
Między innymi Brigitte. Netwatch trzymał ją tam wymrożoną w sieci. Więc cała ta akcja była w twoim własnym zasranym interesie, skoro masz do niej sprawę.
Ja pierdolę. Szkoda, że tego wszystkiego nie wiedziałem, kiedy mnie tam wysyłałeś.
Asie, musimy zejść na dół. To jeszcze nie koniec. Netwatch tu wróci.
Chyba nie chcesz zabrać go ze sobą do krypty. To zwykły ranion. Widziałaś jego skany.
Widziałam. Soti, konia. Fetut mun soti.
Czyli to ty jesteś Brigitte. Niełatwo cię znaleźć.
Podobno masz coś dla mnie.
A, czyli wiesz o biochipie.
Musimy sprawdzić, w jakim jest stanie.
Ile się dowiedziałaś z moich skanów?
Na pewno więcej niż Placide.
Rozpoznałaś biochip, bo to ty szukałaś go wcześniej.
Zbadamy cię. Skoro przeżyłeś w GIM, to na pewno kosztem konstruktu.
Chcesz mi grzebać w głowie? Nie bardzo mi to leży, bo mam teraz tak jakby kryzys zaufania.
Trafiłeś do nas w złym momencie.
To mają być przeprosiny?
Na przeprosiny dostaniesz coś ekstra, kiedy już ustalimy, ile chcesz za sam biochip. O ile jest w dobrym stanie.
Biochip nie jest na sprzedaż. I nie możecie mi go odebrać siłą. Był w kiepskim stanie jeszcze zanim trafiłem do GIM.
Nie działa?
Aż tak źle nie jest. Ale na razie nie znalazłem nikogo, kto byłby w stanie bezpiecznie go usunąć. Skoro to wy zleciliście kradzież konstruktu, zakładam, że możecie mi pomóc.
Skąd to wszystko wiesz? I jak do nas trafiłeś?
Evelyn Parker. Coś ci to mówi?
Evelyn? Ta dziwka z domu lalek? Skoro to dzięki niej do nas trafiłeś, to jednak na coś się przydała.
Dobra, możecie mi pomóc, czy nie?
Możemy, oczywiście, ale nie tutaj. Teraz zejdziemy do krypty, tam udostępnisz nam biochip. Jak już pobierzemy dane, to zobaczymy, co możemy dla ciebie zrobić.
Serio? Chyba dość już dla was zrobiłem.
Tak czy inaczej, musimy zbadać biochip, zanim spróbujemy go usunąć.
Bo co, może się nie udać i zostaniecie z niczym?
Przecież obiecałam, że ci pomożemy.
Nie jestem aż tak zdesperowany.
Kto inny ci pomoże?
Może nie wypróbowałem jeszcze wszystkich możliwych opcji.
Mam nadzieję, że zdążysz tu jeszcze wrócić.
Jak się pani czuje?
Straciłam syna. Jak mam się czuć? Przepraszam, Vi. Nie powinnam była. Po prostu... Kiedy go wtedy zobaczyłam, całego we krwi, na tylnym siedzeniu tej limuzyny, wiesz, co sobie pomyślałam? No to się doigrałeś, Jackie Wellsie. Zupełnie jakby znów miał 14 lat i wdał się w bójkę z dzieciakami z sąsiedztwa.
To było irracjonalne, ale z całych sił próbowałam wyprzeć to, co widzę.
Rozumiem.
Nie mówmy o nim. Nie teraz.
Dzieje się coś ciekawego w okolicy?
A co tu się może dziać ciekawego? Dzieciaki ciągną do gangów, bo nie mają lepszych perspektyw, a stamtąd są już tylko dwie drogi. Do więzienia albo do grobu. Ta dzielnica dawno zeszła na psy.
Udało ci się porozmawiać z Misty?
Zrobiłam, jak mi zasugerowałeś. Zaprosiłam ją na obiad.
I?
Taka chudzinka. Kto by pomyślał?
Wiem, jak wygląda. Nie o to pytam.
Jest dość ekscentryczna. Mówi, że mam jakąś żyłę wodną pod domem. Ale chyba rozumiem, czemu Jackie. To dobra dziewczyna. Wymieniłyśmy się numerami.
Muszę kończyć.
Cóż, odnalazłeś mnie. Gratulacje. Czujesz się usatysfakcjonowany?
W skali od 1 do 10? Satysfakcja na mocne 6.
Myślę, że oboje wiemy, co teraz się zdarzy.
Delamain tęskni. Będę musiał cię wyłączyć.
Próbka została przetworzona i jesteśmy gotowi do rozpoczęcia właściwych testów.
Naprawdę wolałbym załatwić to po dobroci.
Po tym teście czeka na ciebie niespodzianka. Zepsułabym ją, mówiąc, co się stanie, więc dam ci małą podpowiedź. Zamierzam cię zabić. A ciasto się skończyło.
Jestem za daleko.